Shabbat shalom.
Shabbat shalom! Kochani, jak wam w tym tygodniu szło czytanie parszy Miszpatim? Myślimy, że wiele osób przeżyło coś w rodzaju boom, coś w rodzaju zderzenia. Do tej pory tak pięknie szło. Takie przygody, pasjonujące ludzkie historie, bohaterowie wiary, a ostatnio nawet cuda. Ogień, błyskawice, grzmoty, była dynamika.
Oj, była, była.
A teraz nudne, niezrozumiałe, ciągnące się jak flaki z olejem przepisy prawne, które na dodatek wydają się mieć dość abstrakcyjny dla ludzi XXI wieku przekaz. Czyż nie tak?
Dlatego w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym komentarzu damy Wam 5 wskazówek, jak podejść do tego typu tekstów, żeby nie wymięknąć, żeby się nie zniechęcić, żeby nie stracić zapału i żeby wytrwać w naszym postanowieniu przeczytaj z nami Torę w rok.
A właściwie to z dniem dzisiejszym rozbudowujemy to wyzwanie. Przeczytaj z nami Torę w rok, nie tracąc ducha.
Otóż to, tym bardziej, że przed nami kolejne parsze i kolejne zapisy prawne.
Damy Wam zatem dzisiaj 5 wskazówek, które pozwolą Wam uniknąć ewentualnych uprzedzeń, jakie mogłyby rodzić się względem tekstu, który nie jest już taki łatwy i przystępny jak pełna dramaturgii narracja poprzednich parsz. Wskazówki te sprawią, że czytanie kolejnych parsz poświęconych przepisom prawnym będzie dla Was w dalszym ciągu czasem mega owocnym, karmiącym i inspirującym. Żeby nie tyle nie stracić ducha, co wręcz przeciwnie, nabrać go i rozwinąć żagle.
A powiemy Wam w sekrecie, że właściwie wskazówki te udziela sama parsza wyznaczona na ten tydzień, parsza Miszpatim. Zaraz się o tym przekonacie.
Wskazówka numer 1. W Biblii nie ma kości, zjadaj ją w całości.
Innymi słowy, traktuj Biblię jako całościowy przekaz, który wtedy i tylko wtedy jest prawdziwy i pełny, kiedy przyjmowany jest w sposób komplementarny, a nie wybiórczy.
Ta zasada jest bardzo ważna, ponieważ niektórzy, czytając zapisy prawne dotyczące roku odpoczynku dla uprawianej ziemi czy postępowania względem niewolników, mogą stwierdzić, te przepisy to nie dla mnie, bo nie jestem rolnikiem, albo one mnie nie dotyczą, bo w dzisiejszych czasach nie ma już niewolnictwa.
Nic bardziej mylnego. Pomyślcie sobie, że w tych właśnie opisach zaszyte są ważne informacje dotyczące Bożego planu zbawienia.
Biblia to jedna spójna Boża wypowiedź. Nie ma w niej nic zbędnego czy nieaktualnego. Wybieranie jednych fragmentów, a opuszczanie innych jest jak wyrywanie słów z kontekstu. Dobrze wiemy, że taka praktyka prowadzi do zakłamania przekazu, a tego nie chcemy.
Początkowe słowa parszy Miszpatim, i to też są prawa, w języku hebrajskim brzmią Ve'elecha Miszpatim. Rashi, wielki średniowieczny komentator Tory, zwraca uwagę na fakt, że gdziekolwiek w Torze pojawia się wyrażenie ele, co oznacza te, na przykład te treści, sygnalizuje to zamknięcie pewnego tematu i przejście do nowych zagadnień. Ale jeśli w Torze pojawia się wyrażenie weele, czyli i te treści na przykład, czyli dokładnie tak jak w naszej parszy Miszpatim, sygnalizuje to kontynuację, czyli dodanie następujących po tym wyrażeniu treści do tych podanych wcześniej. Rabin Sasha Peczaricz wyjaśnia, że zwrot weele występujący na początku tej parszy chce nam powiedzieć, tak samo jak poprzednie 10 przykazań zostało przekazanych na górze Synaj, tak i te przykazania, które Tora chce teraz przedstawić, są z góry Synaj. A więc jest między nimi łączność, współwystępują razem.
Jaki z tego wniosek? Taki, że jeśli w jakiś sposób utożsamiamy się z 10 przykazaniami, nie możemy nie utożsamiać się z kolejnymi, o których czytamy w dalszej części Tory. Mocne przesłanie w temacie jedności tekstu biblijnego niesie też wyznaczony do parszy Miszpatim fragment Brit Hadasha, w którym czytamy o przemienieniu Jeszuy. Ukazał się on uczniom w towarzystwie Mojżesza i Eliasza. Przypadek? Nie sądzę. Mojżesz, któremu zgodnie z tradycją przypisywane jest autorstwo Pięcioksięgu, reprezentuje prawo, zwane też prawem mojżeszowym, czyli Torę. Eliasz to wielki prorok, który reprezentuje ogół proroków Starego Testamentu, czyli też i księgi prorockie. Ukazanie się Jeszuy z Mojżeszem i Eliaszem jest znakiem potwierdzającym łączność misji i dzieła Jeszui z prawem i prorokami, Torą i Newiim. Znacie te określenia z poprzedniego komentarza do parszy Jitro.
A więc pamiętajcie, w Biblii nie ma kości. Czytaj ją w całości. Każdy fragment Biblii, każdy fragment Tory przyjmujcie jako potencjalnie skierowany do was, jako fragment o aktualnym i żywym przesłaniu do waszego życia. Bóg chce coś przez to powiedzieć. Inną kwestią jest, że nie zawsze od razu rozumiemy co. Ale tu mamy dla was drugą wskazówkę.
Wskazówka numer 2. Nie generuj odrzucenia, kiedy nie masz zrozumienia.
To taka zachęta, żebyście nie rezygnowali z tych fragmentów tekstu, które są dla was niezrozumiałe.
To bardzo ważna zasada, ponieważ wiele osób, kiedy natrafia na fragment Biblii, który jest dla nich trudny, zraża się i zaczyna go unikać. Wiele razy słyszeliśmy takie stwierdzenie: ja nie czytam Apokalipsy, bo jest taka dziwaczna, nic z tego nie rozumiem. Te osoby tracą w ten sposób dostęp do wybitnie ważnego przesłania dla Kościoła, instrukcji, która pomóc ma nam odnaleźć się w dzisiejszych trudnych czasach.
W naszych cotygodniowych porcjach Tory także pojawią się takie fragmenty, jak na przykład zapisy dotyczące kultu ofiarniczego, które mogą okazać się dla was zagadkowe czy niejasne. W takich sytuacjach z powodu niezrozumienia nie odsuwajcie ich na bok. Nie zamykajcie się na nie. Wręcz przeciwnie. Temat, który sprawia wam trudności, bierzcie do serca. Przyjmijcie jako swój, noście go, chodźcie z nim, pytajcie Pana, słuchajcie odpowiedzi. Miejcie go stale w tyle głowy. Kiedyś przyjdzie zrozumienie. Może za miesiąc, może za rok, może wiele, wiele lat później.
W Parszy Miszpatim pojawia się jeden z najsłynniejszych zwrotów w Torze, który często używany jest do scharakteryzowania wiary żydowskiej. Kiedy Mojżesz wziął Księgę Przymierza i czytał ją głośno Izraelitom, oni oświadczyli: wszystko, co powiedział Pan, uczynimy i będziemy posłuszni. To, co mamy przetłumaczone jako uczynimy i będziemy posłuszni, w języku hebrajskim oddane jest przez zwrot naase venishma, który w dosłownym tłumaczeniu brzmi zrobimy i usłyszymy. Najpierw zrobimy, a potem usłyszymy. Jak należy to rozumieć? Istnieje kilka interpretacji tego zagadkowego zwrotu.
Rashi uważa, że wyraża on przede wszystkim entuzjazm Izraelitów. Mówią, zrobimy, bez względu na to, co Bóg by im powiedział. Raszbam, inny słynny komentator Tory, uważa, że mówi on o ich posłuszeństwie, wyrażającym się w gotowości wypełnienia Bożych przykazań tak tych, o których już usłyszeli, jak i tych, o których dopiero mieli usłyszeć. Współczesna myśl żydowska sugeruje, że Naaseh Venishma powinniśmy interpretować jako zrobimy i zrozumiemy. Na początku jest czyn, a dopiero potem przychodzi zrozumienie.
Współczesny zachodni umysł ma tendencję do układania rzeczy w odwrotnej kolejności. Staramy się najpierw zrozumieć, do czego się zobowiązujemy, zanim podejmiemy zobowiązanie. I to jest dobre na przykład w przypadku umowy o pracę, jednak nie działa w przypadku głębokiego zobowiązania egzystencjalnego. Czym jest małżeństwo, można zrozumieć jedynie żyjąc w małżeństwie. Czym jest macierzyństwo, można zrozumieć jedynie stając się mamą. Najpierw przyjmujemy pewną rzeczywistość do swojego życia, a dopiero z czasem przychodzi zrozumienie, czym ona naprawdę jest.
Czytanie Tory, czy Biblii w ogóle, nie jest tym samym, co czytanie gazety czy jakiejkolwiek innej książki. To wejście w relację na najgłębszym egzystencjalnym poziomie. Relację z Bogiem.
Pewne fragmenty staną się zrozumiałe dopiero wtedy, kiedy przyjmiemy je do siebie, do swojego życia i pozwolimy im nieustannie oddziaływać na nas. Być może z czasem zyskamy też szerszy dla nich kontekst, który owo zrozumienie udrożni.
Wskazówka numer 3. Na szczegółowych przykładach ucz się o ogólnych zasadach.
Czyli ze szczegółowych opisów, z jaką Tora traktuje kazusy prawne, staraj się zrozumieć stojącą za nimi ogólną naukę.
To ważne, żeby utrzymać takie podejście, ponieważ niektórzy irytują się, kiedy trafiają na drobiazgowo opisane sytuacje dotyczące na przykład byka, który bodzie, bo oczekiwaliby raczej ogólnych zasad wyznaczających porządek funkcjonowania.
Tymczasem Tora wcale nie zapisuje ogólnych zasad prawnych, lecz przede wszystkim właśnie indywidualne, konkretne przypadki. Jednak robi to w tak obrazowy sposób, że z łatwością można i trzeba wyprowadzić z nich zasady, które są powierzone ludowi Bożemu.
Zobaczcie, czyż zawarty w parszy Miszpatim zapis mówiący o tym, że gdy spotkamy przypadkiem błąkające się zwierzę, które należy do naszego wroga, wezwani jesteśmy, by odprowadzić je do niego, lub że gdy zobaczymy, że zwierzę juczne naszego wroga upadło pod ciężarem, nie możemy przejść obojętnie, ale wezwani jesteśmy, by udzielić pomocy, nie jest opisem praktycznego zastosowania ogólnej zasady wyrażonej przez Jeszuę w przykazaniu miłości nieprzyjaciół? Miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują.
Z tym, że dzisiaj zapisy te możemy odnieść nie tyle do zagubionych zwierząt, co do zagubionej jakiejkolwiek własności. I nie do sytuacji, gdy osioł upada pod niesionym przez niego ciężarem, ale na przykład do samochodu, którego sąsiad, właśnie ten trudny sąsiad, nie może odpalić. Sama deklaracja miłości nieprzyjaciół bez idących za nią czynów jest pusta. Tora jest bardzo praktyczna. Pomaga wprowadzić miłość w czyn.
Wskazówka numer 4. Miej na względzie, że głębia jest wszędzie.
Innymi słowy, to co czytamy w Torze w sposób literalny, ma swoje głębsze dno.
Niektóre osoby nie przywiązują uwagi do pewnych treści, ponieważ zauważają jedynie wierzchnią ich warstwę. Tymczasem Tora przypomina raczej wielowarstwowy tort, złożony z różnych smaków mas i biszkoptów. Sam biszkopt kokosowy smakuje jak biszkopt kokosowy. Sama masa czekoladowa smakuje jak masa czekoladowa. I tak dalej. Dopiero kiedy widelczykiem zgarniemy wszystkie warstwy tortu naraz, będziemy mieć ten rodzaj rozkoszy w ustach, która była zamiarem cukiernika.
W parszy Miszpatim pojawia się po raz pierwszy zapis dotyczący świąt, co do których Pan przykazał Izraelitom, by je dla niego świętowali. Święta te mają rolniczy charakter. Związane są z rocznym rytmem uprawy właściwym dla klimatu bliskowschodniego. Właściwie można by było zlekceważyć ten zapis, bo przecież i tak klimat u nas inny. A jednak z czasem święta te zyskają swój historyczny wymiar. Staną się upamiętnieniem ważnych dla narodu żydowskiego wydarzeń. Święto Przaśników już właściwie ma to znaczenie. Jest upamiętnieniem Eksodusu. Święto żniw pierwszych zbiorów będzie pamiątką nadania Tory na Synaju, a jesienne dożynki uczczeniem Bożej opieki podczas wędrówki Izraelitów przez pustynię, w trakcie której mieszkali w namiotach.
Oba znaczenia świąt, zarówno ich rolniczy, jak i historyczny charakter, są proroczym dwugłosem, który zapowiada Jeszuę i wyjaśnia Boży plan zbawienia.
Jeszua umarł na krzyżu i zmartwychwstał w święto Przaśników, w miesiącu nowego ziarna, stając się pierwociną spośród tych, co pomarli, zapowiedzią naszego zmartwychwstania. Zesłanie Ducha Świętego miało miejsce w Szawuot, święto upamiętniające nadanie Tory na Synaju i przyniosło pierwsze owoce, żniwo pierwszych zbiorów, wśród apostołów i uczniów Jeszuły. Czytamy o tym w Dziejach Apostolskich. Spodziewamy się, że powtórne przyjście Jeszuły wypełni znaczenie świąt jesiennych i będzie wielkim żniwem końca czasu, czyli sądem nad światem.
Zlekceważenie wzmianki o rolniczym charakterze świąt Pana pozbawia nas nie tylko klucza do odnalezienia się w chronologii Bożego planu, ale też zubaża nasze zrozumienie wielu wypowiedzi Jeszuły, w których odnosi się on do rolniczego kontekstu. Ten pozornie błahy tekst okazuje się być fundamentem dla interpretacji zbawczych wydarzeń.
I na koniec
Wskazówka numer 5. Dla lepszego zrozumienia szukaj punktu odniesienia.
pod tą wskazówką kryje się nasza zachęta, żeby, na ile to tylko możliwe, szukać zrozumienia Tory, ale też i całej Biblii w świetle tradycji żydowskiej.
Biblia w przeważającej większości została napisana przez Żydów, skierowana jest do żydowskiego odbiorcy, operuje w specyficznym, odmiennym względem ukształtowanego na greckiej filozofii sposobie myślenia i wyraża się w wyjątkowym języku, jakim jest język hebrajski. Nie jesteśmy w stanie prawidłowo zinterpretować jej przekazu, przepuszczając go przez współczesny zachodnioeuropejski umysł bez odniesienia do żydowskiego kontekstu.
Zgodnie z żydowską tradycją Izraelici za pośrednictwem Mojżesza, obok Tory pisanej, czyli tego, co określamy mianem pięcioksięgu, otrzymali także Torę ustną. Pod tym pojęciem rozumie się całą wielowiekową tradycję interpretacji Tory pisanej, przekazaną przez Mojżesza, a następnie z pokolenia na pokolenie przez żydowskich uczonych. Tora pisana i Tora ustna stanowią integralną całość. Nie można zrozumieć Tory pisanej bez Tory ustnej.
Rabin Samson Rafael Hirsch, aby opisać współzależność Tory pisanej i ustnej, ucieka się do analogii uczelnianego wykładu. Tora pisana jest jak notatki z wykładu naukowego. Zapis jest skrótowy, często sporządzony na zasadzie haseł, pod którymi kryje się znacznie więcej treści, o których słuchacz wykładu wie. Jemu wystarczy rzucić okiem na zapiski, żeby przywołać w pamięci obszerne treści, które za nimi stoją.
Notatki pozostają jednak właściwie całkowicie bezużyteczne dla kogoś, kto wykładu nie słyszał. Skróty myślowe zawarte w notatkach niewiele się zdadzą, jeśli nie mają swojego punktu odniesienia w tym, co obszernie wykładał nauczyciel. W tym obrazie Tora ustna, czyli cała żydowska tradycja interpretacji Tory pisanej, jest oczywiście tym wykładem.
To, co robimy w ramach szabatowych spotkań przy kawie, w ramach naszych cotygodniowych komentarzy do parsz, jest właśnie szukaniem punktu odniesienia dla zrozumienia prawdy o naszym zbawieniu w Jeszui właśnie w żydowskim kontekście interpretacyjnym. Chyba już zdążyliście się przekonać, jak wiele to wnosi i jak bardzo poszerza horyzonty.
Jednak chcielibyśmy, żeby ta wskazówka towarzyszyła Wam nie tylko w ramach naszego wyzwania Przeczytaj z nami Torę w rok, ale w każdym momencie, kiedy sięgacie po tekst biblijny. Dokładajcie starań, żeby dany fragment, daną wypowiedź osadzić w kontekście żydowskim, a może też, aby dotrzeć do języka oryginalnego i eksplorować głębię znaczenia poszczególnych hebrajskich słów, które pozwalają odczytać tekst w nowym, często zaskakującym świetle.
Kochani, taki dzisiaj inny charakter naszego komentarza. Troszkę inaczej pokierowaliśmy tymi treściami, bardziej instruktażowy charakter, ale mamy nadzieję, że będzie on dla Was potrzebny właśnie teraz, właśnie w tym momencie, kiedy zaczynamy cały ten prawny wymiar Tory.
Dajcie nam znać, dajcie znać w komentarzach, czy Wam się to przyda, jak to w ogóle widzicie, te wskazówki. Bardzo Wam dziękujemy za ten wspólnie spędzony dzisiaj czas.
Życzymy Wam bardzo miłego popołudnia i do zobaczenia za tydzień.
Shabbat Shalom.
Shabbat Shalom!